Jeśli Bóg poprosi cię, tak jak uczynił to z Noego, o zbudowanie schronienia na czas oczyszczenia, odpowiedziałbyś na jego wezwanie? Jeśli jedyną pewnością, jaką masz, jest koniec życia, dlaczego tak bardzo boisz się śmierci? Podczas gdy świat drży, a proroctwa zapowiadają czas ucisku dla ludzkości, pojawia się pytanie, czy istnieją bezpieczne miejsca na nadchodzące trudne czasy? Wiele jasnowidzów otrzymało wizję miejsc ochrony dla tych, którzy pozostają wierni. Schroniska przygotowane przez Boga. Ale wciąż pojawiają się wątpliwości. Czy te schroniska to tylko fantazje, czy naprawdę istnieją? Jakie będą schronienia, jak będzie się w nich żyło i jak tam dotrzeć? Dziś poznasz wizję diakona amerykańskiego Johna Martínez, który od ponad 30 lat otrzymuje objawienia od Jezusa i Maryi, zawierające szczegóły na temat tych schronisk i które teraz zostały udostępnione. Uważnie śledź tę wizję, abyś mógł jasno zrozumieć o schronienia na trudne czasy. Zgadza się? Wizje Johna dają nam przewidzenie przyszłości, przynosząc odpowiedzi i nadzieję na pytania, które nas dręczą. John Martínez to emerytowany diakon z Teksasu, który przez 34 lata otrzymywał wizje i wskazówki od Jezusa i Maryi dotyczące przyszłych wydarzeń. W roku 2014 zaczął rejestrować swoje wizje, które zostały zaaprobowane przez księdza Enda McKenna, jego duchowego dyrektora. Wszystko zaczęło się w roku 79, gdy około 3:00 nad ranem jego żona obudziła go krzycząc, że przy łóżku stoi zakonnik i modli się za niego. Wskazała na niego, ale John nie mógł go zobaczyć. Kilka miesięcy później jego żona rozpoznała mężczyznę na zdjęciu jako ojca Pio. Wtedy duchowy dyrektor Johna, ksiądz Thomas Flanagan, który później został biskupem, skierował go do wspólnoty charyzmatycznej. Od tego momentu wizje zaczęły się nasilać. Później ksiądz Flanagan zachęcił go do zostania diakonem na zawsze, a John został wyświęcony w roku 82. Ale w roku 1979 jesienią wydarzyło się coś niesamowitego. Nasz Pan dał Johnowi wizję przyszłości, pokazując, co miało nadejść. Proszę uważnie posłuchać. Jezus powiedział mi, że góry Teksasu będą specjalnym schronieniem i że będę miał w nim ważną rolę. Wspomniał, że to Najświętsza Maryja Panna i Duch Święty przygotują te schronienia, aby pomóc ludziom w trudnych czasach, które nadchodzą. Powiedział mi, że te miejsca będą wolne od grzechu i chronione obecnością boską. Ponadto objawił, że na całym świecie będzie wiele schronień i że zostanę jedną z 7 osób wybranych do pomocy w ich przygotowaniu. W miarę jak plan Boży się rozwijał, te osoby miały zostać ujawnione przez Ducha Świętego.
Później, podczas jednej specjalnej okazji, gdy modliłem się, Najświętsza Maryja Panna ukazała się i zabrała mnie na niebo w widzeniu. Patrząc z góry, widziałem ziemię pokrytą głęboką ciemnością. Zapytałem, dlaczego tak się dzieje, a ona wyjaśniła, że jest to z powodu grzechu, który ogarniał świat. Gdy rozglądałem się dookoła, zobaczyłem małe białe światełka migoczące w różnych częściach ziemi. Wtedy Maryja wyjaśniła, że te światełka to schronienia, które przygotowuje, aby chronić dzieci Boże przed zbliżającym się złem. Powiedziała mi, że ciemne obszary zostaną oczyszczone przed przyjściem Syna Bożego, a schronienia będą bezpiecznym miejscem dla ludzi w tym burzliwym czasie. Maryja również pokazała mi, że każde schronienie będzie otoczone cienką kopułą, chroniąc je łaską i chwałą Bożą, utrzymując je ukrytymi przed złem. Objawiła, jak Pan zapewni żywność i ochronę tym, którzy zostaną zaproszeni do schronień, i jak aniołowie im pomogą, nawet prowadząc ludzi tam. Patrząc na te przyszłe wydarzenia, poprosiłem o więcej informacji na temat schronień. W odpowiedzi Maryja pokazała mi setki aniołów latających, przenoszących święte przedmioty do schronień. Wyglądało to jak scena ewakuacji. Jakby coś złego miało się wydarzyć, a ludzie uciekali, aby się chronić. Doświadczyłem także aniołów pomagających starszym osobom, dzieciom i innym osobom w trudnościach, przygotowującym je do kluczowej bitwy duchowej. W jednej chwili zostałem przeniesiony do wnętrza schronień, gdzie zobaczyłem setki ludzi pracujących razem w harmonii i miłości. Aniołowie byli wszędzie, pomagając i współpracując z każdym. Modlitwa była nieustanna, a kapłani udzielali sakramentów społeczności. Każda osoba miała swoją rolę. Nie było już grzechu, a wszyscy chorzy zostali natychmiast uzdrowieni. Nie było różnic między ludźmi, a liderzy wyznaczeni przez Boga byli bardziej sługami niż autorytetami. Tak Bóg zgromadzi swoje pozostałe kościoły. Wyjaśnił również, jak się przygotować. Osoby będące w komunii z Najświętszą Maryją Panną i Duchem Świętym zostaną ostrzeżone z 30-dniowym wyprzedzeniem przed pewnymi wydarzeniami. Aby znaleźć nasz schron, najpierw musimy spotkać się z Bogiem, szukając Go na pierwszym miejscu i ufając, że wszystko zostanie nam objawione we właściwym czasie. Teraz musimy otworzyć się na to, by Duch Święty prowadził nas do innych braci i sióstr, którzy także odczuwają tę pilną potrzebę. Wtedy wyjaśnili, jak wszystko się stanie. Kiedy ucisk będzie w najgorszym momencie, będzie ostrzeżenie od Boga. Najpierw da On wszystkim drugą szansę, aby wybrać między nimi a złem. Potem zacznie się ucisk. Pokazali mi, jak różne części kraju, a nawet całe kraje znikną. To nastąpi z powodu katastrof naturalnych, takich jak ruchy płyt tektonicznych, nie z ludzkiej działalności.
Ale ci, którzy będą w schronach, będą bezpieczni, gdy Bóg oczyści ziemię, niszcząc wszelkie zło. Nikt w schronie nie będzie nieświadomy tego, co dzieje się na zewnątrz, na świecie. Na zewnątrz będzie wyglądało tak, jakby wszyscy demony piekła zostały uwolnione. Narody wejdą w konflikt. Wtedy, kiedy prowadziłem kilka osób do schronu, zobaczyłem eksplozję nuklearną na niebie, a potem kolejną. To było przerażające. Ale schrony były chronione, a wszyscy w nich modlili się i łączyli z Matką Bożą. Było to scenariusz zniszczenia i desperacji na świecie. Nie było nadziei. Żołnierze różnych krajów byli na amerykańskiej ziemi. Wydawało się to koszmarem. Brak Boga był silny, a zapach zła był wszechobecny. John Martínez mówi, że schrony będą jak serce i miłość naszej Najświętszej Matki. Dla tych, którzy martwią się, gdzie szukać schronienia, on mówi: nie martw się. Kontynuuj modlitwę do Matki Bożej i pozostań z nią zjednoczony. Jeśli będziemy modlić się szczerze i nieustannie oraz będziemy w komunii z naszym Panem i Najświętszą Maryją Panną, zostaniemy poprowadzeni tam, gdzie musimy być, kiedy musimy tam być. Pierwszym i najważniejszym schronieniem jest Najświętsza Maryja Panna. Jeśli oddamy się jej, będziemy prowadzeni w naszych decyzjach. Czy wierzysz, że Bóg przygotował schronienia na czas ucisku? Czy uważasz to za ludzką fantazję, by ukoić strach? Napisz w komentarzach swoją opinię. Drodzy przyjaciele, przerażenie z powodu ucisku dotyczy tylko tych, którzy oddają się rzeczom tego świata. Wiem, że wiele osób na całym świecie już jest inspirowanych do budowy schronów. Kiedy ucisk będzie w najgorszym momencie, zostanie wydane ostrzeżenie. A potem nadejdzie prześladowanie, uczyniąc ucisk jeszcze bardziej intensywnym, a schrony będą niezbędne. Dlatego ostrzeżenie zostanie wydane z wyprzedzeniem, aby ludzie się nawrócili. Ale Najświętsza Eucharystia jest największym schronieniem. Więc nie martw się i nie bój się umrzeć. Jeśli jeszcze nie zacząłeś, od teraz będziesz musiał dążyć do życia wiecznego i przygotować się do odejścia w łasce Bożej, bo kiedy nadejdzie odpowiedni czas, odejdziesz do życia wiecznego pełen radości.